Siema widzowie, dzisiaj będzie nowa gra, nazywa się Hop Pro, którą wam polecam i będziecie mieli link w opisie. Jest to fajna gra, zadaje wam dużo czasu, jest ona fajna na kwarantannę i myślę, że wam się spodoba. Będziemy mieli o opening skrzynek, nie wiem ilu, ale wiem, że mamy jedną gwarantowaną ze skinem. I myślę, że odcinek wam się spodoba. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No i co? My się zabieramy do otwierania. Najpierw wchodzę do... Nie, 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 ja nie chcę kupić skina od razu. I będziemy sobie otwierać knife, knife case'y, dopóki nam się nie skończy tysięcy monet. Więc nie będzie to krótki opening na sto procent. Tym bardziej, że w każdej chwili może mi wylecieć siedemset monet i y, ten opening się tak wtedy szybko nie skończy. Ale to rzadko co mi wlatuje tyle. I mi pewnie nie wyleci tyle. Ajajaj. Ym, przepraszam widzowie, ale nie chce nam nic fajnego wylecieć. Ej widzowie, my to będziemy otwierać y, ten cały dzień dzisiaj. Bo najpierw nam ten, potem dodaję. Ja myślałem, że będzie, że będą jakieś kosy mi lecieć od razu, a nie. Ale dobra. Kij z tym. Ale ja się ze stu monet cieszę, bo wtedy nie macie tyle oglądania. Hmm. No mamy dużą... Hmm. Aj, zapomniałem wyciszyć. Zapomniałem znowu wyciszyć dźwięki z gry. Hmm.
Serio? O kurwa, to co nawet nie wiedziałam, że coś takiego chyba w życiu.
Dziękuję. Kolejne nagranie. Mogę już wtedy kiblu tam być. Dobra. <clears throat> No. Wow, tysiąc! Tysiąc! Co jest? Przepraszam widzowie, muszę sobie screena zrobić. Wow, co jest? Tysiąc monet, jeszcze mi tyle nigdy nie poleciało. Aj, byliśmy blisko jakiegoś... Byliśmy blisko jakiegoś.
noża, ale no, rozumiem. Ta gra nie jest aż taka łatwa, że tak powiem. I nam nie daje skinów sobie od tak. Ale mamy jedną skrzynkę z gwarantowanym skinem. Jeszcze raz wam to mówię, jakby ktoś nie zapamiętał. Ale... Ale ja chcę jakiegoś skinka, proszę, dajcie mi skinka! <laughs> Dajcie mi skina. Dajcie mi skina do noża, do karambita, jak ja lubię karambity. Dajcie mi skin do karambita. Dajcie mi skin do karambita, proszę. Kocham tą grę, ale chcę skina do karambita. Było blisko, ale nie ma. Halo, co się dzieje? Chcę skina. Dlaczego? Widzowie, napiszcie w komentarzu, dlaczego mi nie lecą skiny. Halo, co jest? Tutaj nawet nie przeleciliśmy obok żadnego y, tego skina do noża. Ej, znowu? Co jest? Seriously? O, tutaj akurat już są, ale please dajcie mi skina. Dlaczego nie ma skina?
Ja też dostałam wczoraj. dwieście dziewięćdziesiąt siedem.
Aj, byliśmy blisko. A ja nawet nie wiem, co to jest ten rare item. To może być nawet hajs. Ale wtedy by było najgorzej, bo, by, bo byście widzowie musieli to oglądać dłużej. A pewnie wy ino czekacie, aż to się skończy, żeby mnie już nie oglądać. Wy mnie pewnie nie lubicie. Nie no, żartuję. Jak mnie nie lubicie, to nie, to włączcie ten filmik.
No nie, okej.
Ale dlaczego mi skiny? Jest, jest! Ale widzi, widzicie, jak blisko? To może oznaczać już coś. Ej, ale co? Myślałem, że jak będę mieć sześć tysięcy monet, to będzie jakiś skin, ale nie ma.
Wiesz co, nie wiem. Jeszcze nie dzwoniłam do niej.
Jak będzie mi, jak mi zostanie tysiąc monet, to już nie otwieram, widzowie.
Że na razie jeszcze nie wiem,
Ej, halo, widzicie jak blisko. Ale dlaczego? Ale to oznacza, że za niedługo będzie... Serio? Serio? Znowu? No dobra. Teraz mamy większą szansę na skin, bo mamy więcej monet. Tak, ja to przynajmniej rozumiem. O, wiem, gra mi dała nagrodę za to, że nie dostałem skina przez tyle skrzynek. Nie, mnie już te monety nie obchodzą, ja chcę ino skina. Ile ja już, ile ja już monet wydałem na tą grę?
Ja wczoraj no kupiłam, co miałam kurwa kupić. Bo i też nie mam.
Um.
To to nie ma, nie ma być tego.
Masz mama? Masz coś? Nie? <clears throat> No. Please dajcie łapkę w górę. Ej, dlaczego mi nie chce polecić skin? Proszę, dajcie mi skina. Ja kocham bro... Czekaj, jak to miał? Hop bro, ale nie lubię, jak nie mam skina. Nice. No i mi już zostało, zostały ostatnie trzy skrzynki. A jeszcze ani razu skin, skina nie miałem.
Kurwa, ciebie ręczy, to będziesz robić, a to kurwa.
O nie, najgorzej, ja teraz mi tak wylatuje tysiąc monet. Hmm. Zaśmiałbym się. Ostatnie trzy skrzynki. Ale za to, widzowie, nie bójcie żaby, będzie jedna skrzynka od razu ze skinem, więc przynajmniej będzie jeden skin. Ja się cieszę.
No kurwa nie zlecę. No cześć, kurwa, jakieś rzeczy. No na papierze.
No. No, otw-
Pierdolił mnie, że, że, że się odzywa i przeklina. A on, że, że przeklinam, przeklinam, a on nagrywa.
Aj. Niestety nie mamy skina, ale mamy już gwarantowany gwarantowany skin, więc teraz tylko czekać, jaki to jest skin. Ja odwracam.
No dobra, no to wiesz, no Jak tego, no to, no to, to powiesz jaki, nie?
I... Przepraszam, przepraszam widzowie, chcę to zrobić z ciekawości. Nie mam booster. Nie. Ale za dwie minuty. A nie chcecie wam nie dwie minuty. I chcę tylko coś sprawdzić. Ile? Ile? Halo? Dlaczego? Ja się z wami żegnam.